Cześć, jestem Anka, a to jest kanał Po Taniości. Na kanale Po Taniości zajmujemy się wyprowadzaniem Waszych finansów z chaosu i nie, wcale nie musisz zarabiać kokosów. Już na naprawdę małym budżecie pokazuję Wam, jak można zaoszczędzić. Dzisiaj chcę z Wami zrobić podsumowanie roku 2020. Przeprowadzę Was przez kilka punktów, które sobie wybrałam i które chcę omówić. To będzie podsumowanie finansowe, bo kanał w końcu jest o kobiecych domowych finansach. Także nie zwlekajmy dalej i zaczynajmy. Rok 2020 był naprawdę jednym z najlepszych roków, który w moim życiu. Mimo tego, że był COVID, mimo tego, że było wiele restrykcji, nie widziałam swojej rodziny od ponad roku. Widzimy się tylko przez Skype'a i przez wideo rozmowy. Bardzo za nimi tęsknię, ale jest jak jest. COVID też pokazał mi bardzo, bardzo wiele możliwości. COVID wymusił na nas to, żeby się na chwilę również zatrzymać i myślę, że wielu z nas bardzo to pomogło. Mi na pewno pozwoliło mi to trochę swoje życie przemyśleć, przewartościować i ten rok właśnie był taki bardzo dla mnie przełomowy i też kończący bardzo wiele spraw, taki zamykający, bym powiedziała, otwierający i jednocześnie zamykający. Ale zacznijmy od początku, czyli na początku 2020 roku, w styczniu, postanowiłam na poważnie zająć się założeniem sobie funduszy celowych. Wymyśliłam sobie wtedy kilka funduszy celowych. Wiedziałam, że to są takie... Po tym jak w grudniu miałam urodziny mojego syna, które właśnie wczoraj <laughs> świętowaliśmy znowu, wiedziałam, że ten budżet mój nie działa tak dobrze, jakby mógł i w internecie znalazłam właśnie ideę funduszy celowych. Słyszałam o nich już wcześniej, ale fundusze celowe, które ja sobie założyłam, były skonstruowane na podstawie tego, co w internecie mówi The Budget Mom. Linki do jej profilu na Facebooku i do jej bloga, który jest bardzo fajnym blogiem, zostawię Wam na dole. I The Budget Mom bardzo dużo mówi właśnie o kopertach, o funduszach celowych, o takich, ona to nazywa sinking funds. Ja u siebie nazywałam to funduszami celowymi. Kilka miesięcy zajęło mi dojście do tego, jak te fundusze celowe powinny wyglądać. Dokładny opis tego, jak one, po prostu jak krok po kroku ja swoje fundusze celowe układam, co w nich zamieszczam. Opisałam Wam w workbooku. Workbook jeszcze nie jest dostępny w sprzedaży, ale możecie się zapisać na listę oczekujących. Link jest na dole. Wtedy będziecie powiadomieni pierwsi o sprzedaży i też czeka na Was mały kod rabatowy. A jakby ktoś się zastanawiał, co tutaj Kabanos robi, Kabanos jest u nas na wakacjach, także Kabanos po prostu sobie robi za propsa <laughs> do filmu. W każdym razie, Tak jak mówiłam, to ustawienie właśnie tych funduszy celowych mega uratowało mój budżet. W tym roku te fundusze robię troszeczkę inaczej. Robię na takiej samej zasadzie, jednakże zwiększam miesięczną kwotę, którą na te fundusze wpłacam. Fundusze celowe, o nich mam kilka filmów na moim kanale, więc nie będę tutaj się bardzo mocno na ten temat rozprawiać, ale powiem Wam tak, święta, miałam fundusz świąteczny, urodziny, fundusz urodzinowy, więc nawet takie te słabsze miesiące, kiedy ja dostawałam na przykład mniejszą wypłatę, gdzieś tam byłam, przejście miałam między jedną pracą a drugą, te fundusze celowe mi właśnie uratowały mega, mega życie i to była najlepsza finansowa decyzja, którą mogłam podjąć i do której Was też zachęcam. I wiem, że wiele, wiele z Was takie fundusze celowe albo zaczęło sobie robić, albo już właśnie je robi, albo się do nich przymierza. Także mój plan na 2021 jest taki, żeby fundusze celowe zamknąć. Ten fundusz urodzinowy chcę zamknąć, zanim się moje pierwsze urodziny zaczną. Także po prostu będę na niego wpłacała dużo, dużo więcej. Mogę to zrobić dlatego, że kilka funduszy na kolejny rok już mam uzbierane. Więc te pieniądze, które bym wkładała na inny fundusz, doładowuję moje fundusze urodzinowe i świąteczne, bo to są takie dwa fundusze, które postanowiłam zaatakować bardzo szybko i chcę je mieć bardzo szybko skończone na kolejny rok, żeby już być po prostu do przodu kilka miesięcy i mieć to po prostu zapomniane. Pod koniec 2019 roku założyłam sobie kartę kredytową. Kart kredytowych nie lubię i bardzo długo się przed tym wstrzymywałam, a założyłam sobie kartę kredytową dlatego, że chciałam sobie podwyższyć swój scoring kredytowy. I udało mi się. To była bardzo dobra decyzja. Ja z karty kredytowej korzystam bardzo tak rozsądnie, to znaczy swoją kartę kredytową używam tylko i wyłącznie do opłat za paliwo i wykorzystuję zgodnie z tym, jak się powinno wykorzystywać swoją kartę kredytową, nie więcej niż 25% tego, co mam dostępne na karcie kredytowej. Nigdy nie przekroczyłam 25%, bardzo tego pilnuję. Płacę nią tylko za paliwo i co miesiąc spłacam całość. Także ja tak naprawdę używam tej karty na poziomie zerowym, że tak powiem, według banku. I to pozwoliło mi na to, żeby wziąć właśnie na siebie hipotekę. Podwyższyło to mój scoring kredytowy. Oczywiście są ludzie, którzy mówią, że nie, że to nie działa, że to, że tamto. W moim przypadku zadziałało i uważam, że to jest bardzo fajny, fajny sposób właśnie na to, żeby podwyższyć swoje prawdopodobieństwo, że dostaniecie właśnie kredyt. Jeżeli macie karty kredytowe, warto się zastanowić nad tym, czy po ich spłacie chcecie zamknąć ten rachunek, ponieważ może Wam to negatywnie wpłynąć na Wasz właśnie scoring kredytowy. Warto się nad tym zastanowić, dopytać się i sprawdzić, jakby to u Was działało. Jeżeli jednak Wasza karta będzie na przykład od Was mówiła, że słuchajcie, jakieś są opłaty czy coś, no to wtedy warto się właśnie zastanowić dwa razy. Moja karta jest bez opłat, także jestem zadowolona, używam sobie i mi to właśnie wyszło na plus. W 2020 roku również zrezygnowałam z wielu subskrypcji. Już w 2019 zrezygnowałam z bardzo wielu rachunków. W 2020 dokończałam rezygnowanie z tego, co nie udało mi się w 2019 ze względu na jakieś tam umowy czy coś w ten sposób, czy coś w ten deseń. Zrezygnowanie z subskrypcji, zmniejszenie opłat za rachunki, negocjacje z firmami, które doprowadzają nam internet czy telefony, bardzo mi mój budżet poprawiło i pozwoliło mi tam znaleźć oszczędności, które ja w tym momencie przeznaczam na kieszonkowe dla dzieci. Także to, co ja kiedyś płaciłam i czego nie używałam, w tym momencie daję dzieciom kieszonkowe i kieszonkowe to jest najlepsza rzecz, jaka może być. Naprawdę dzieciaki sobie mają swoje pieniądze, zbierają sobie, jeżeli chcą sobie do czegoś dołożyć, dorzucić, uzbierać sobie na coś, to są właśnie ich pieniądze. Jeżeli szukacie jakichkolwiek pierwszych oszczędności, to Was zachęcam do tego, żeby od stycznia przejrzeć swoje wszystkie rachunki, bo tam naprawdę kryją się niemałe oszczędności. Ja jestem pewna, że za niektóre z nich przepłacacie. Jestem absolutnie pewna, że znajdziecie na swoim wyciągu bankowym coś, co będzie tak, o, a ja za to płacę, a ja zapomniałam, że ja w ogóle ustawiłam sobie jakąś subskrypcję i dalej za nią płacę. Warto się nad tym zastanowić. Ja takich subskrypcji mam w tym momencie te same od kilku ładnych miesięcy. Nie zamierzam ich zmieniać i po prostu działają na moją korzyść. Kiedy robiłam sobie takie podsumowanie wczoraj tego roku 2020, zauważyłam poprzez to, że właśnie pisałam tego swojego workbooka, musiałam bardzo wiele rzeczy przemyśleć, zauważyłam, jak bardzo zmieniło się moje podejście do wydawania pieniędzy. Ja kiedy zaczynałam oszczędzać, bardzo bałam się wydawać pieniędzy. Bardzo bałam się tego, że jak wydam za dużo, to tych oszczędności nie będę miała, że tutaj popłynę, że wrócą moje stare nawyki. Zauważyłam ostatnie kilka miesięcy, że otaczam się tylko i wyłącznie przedmiotami, które, czy usługami na przykład, bo to też jest bardzo ważne, które są dla mnie potrzebne, które sprawiają mi radość, które przynoszą mi korzyść jaką w życiu. Przestałam kupować dla samego faktu kupowania. To kiedyś było u mnie ogromnym problemem. Bardzo dużo kupowałam właśnie dlatego tylko, żeby po to, żeby kupić, żeby załatać jakąś swoją dziurę emocjonalną, żeby załatać nudę, bo bardzo często po prostu chodziłam na zakupy z nudów, albo dlatego, że chciałam żyć tak, jak żyją inni, tylko że wiecie, życie innych wcale nie jest lepsze, tylko dlatego, że jest na Instagramie czy na YouTubie.
Ale do tego człowiek po prostu musi dojrzeć. Także zakupy moje z ostatnich kilku miesięcy są bardzo intencjonalne, jestem z nich bardzo zadowolona. I tak chodząc po domu i nawet wyciągając te swoje rzeczy na święta, zauważyłam to, że właśnie ja się z tych wszystkich rzeczy się cieszę, one mi się dalej podobają. To nie są takie badziewie, które po prostu kiedyś człowiek kupował, bo a może, a po taniości, a może się przyda. Wiecie, takich zakupów u mnie było absolutnie mnóstwo i to po prostu było coś, co mi ogromnie rozwalało budżet. Także ja w tym momencie zauważyłam właśnie tą zmianę swoją, że zakupy robię bardzo intencjonalnie, że te zakupy przynoszą mi autentyczną radość, że te pieniądze są takim... nie są celem samym w sobie, bo fajnie jest mieć oszczędności, ja się z tego bardzo, bardzo cieszę, ale to jest bardziej taki gdzieś tam narzędzie do wykorzystywania, do takiego życia, które ja mam w tym momencie, które zawsze chciałam mieć, niż taki cel sam w sobie, żeby te pieniądze po prostu gromadzić. Ja kiedyś też, jak zaczęłam pracować z tymi swoimi przekonaniami, to zauważyłam, że ja się pieniędzy bardzo boję. I bardzo te pieniądze tak trzymam i tuchlę i tak bardzo nie chcę ich wydawać. Jak już mam te oszczędności na swoim koncie, to sama myśl o tym, że musiałabym za coś zapłacić, <laughs> czy po prostu coś, że jakaś awaria mi przyjdzie, a po to w końcu te pieniądze są, napawała mnie takim strasznym strachem, że ojejku, tak mi ciężko było je zaoszczędzić, tyle musiałam tutaj porobić jakichś różnych ruchów na koncie i porobić różnych takich ruchów w życiu swoim prywatnym, żeby jakieś tam zaskórniaki zaoszczędzić, zwłaszcza wtedy, kiedy byłam z dziećmi sama, wiecie, jako studentka, jako samotna mama, musiałam sobie to wszystko gdzieś tam, nawet wtedy było bardzo, bardzo ciężko przez jakieś półtora roku. I ta myśl takiego, ja to nazywam taką mentalnością takiego biedaka, który w końcu ma trochę tych swoich oszczędności, nigdy ich tak naprawdę nie miał, w końcu ma i one są i one rosną. I długo mi to zajęło, ale przestałam się tego bać. Nauczyłam się i sobie po prostu zaufałam samej sobie, że jeżeli nawet ja tych oszczędności będę musiała ruszyć, to się zdarzyło kilka razy, bo na przykład miałam wizytę u dentysty, która pochłonęła 700 funtów. Tak, <laughs> skutki covidowe. Także ja te oszczędności zdążyłam odbudować w ciągu 2 miesięcy, więc ja zdobyłam w ciągu tego 2020 roku, nauczyłam się po prostu sobie ufać i wiem, że jeżeli ja z tych oszczędności wyjmę, kiedyś ja bym wyjęła z tych oszczędności, ja bym ich nigdy nie odbudowała. Po prostu bym powiedziała tak jak z kilogramami. Schudłam, przytyłam, ja już się nie odchudzam nigdy, ja już po prostu, wiecie, to jest nie dla mnie, to się po prostu nigdy już nie uda mi schudnąć.
Tak samo było z oszczędnościami u mnie kiedyś, że ja po prostu bym coś sobie zaoszczędziła, wydałabym i to by było wszystko. I ja już po prostu nie umiałabym tego odbudować. A z oszczędnościami jest tak, że to po prostu jest proces taki płynny. Wy będziecie z nich dokładać, zabierać, dokładać, zabierać. Bo to jest, ja nauczyłam się, tak sobie po prostu w głowie swojej to ustawiłam sobie, że ja siebie traktuję jako swój własny prywatny bank. Więc jeżeli ja muszę pożyczyć, pożyczam od siebie, a potem sobie oddaję. I siebie szanuję na tyle, żeby sobie po prostu te pieniądze oddać. Kiedyś tego szacunku do samej siebie tak nie miałam i ja po prostu uznawałam, że dobra, kolejna pierdoła jest mi bardziej potrzebna niż oszczędności na koncie. A to jest nieprawda. Także ja się nauczyłam tego, że jestem samowystarczalna i fajnie jest, że ja teraz z moim partnerem, z Krzysiem, mamy jakieś tam wspólne cele, jakiś tam wspólny budżet mamy ze sobą, ale ja jestem z tego strasznie dumna, że ja mam swoje pieniądze i po prostu jeżeli odpukać, coś by się stało, ja mam swoje pieniądze, ja jestem w stanie się utrzymać. I to jest coś, co jest mega, mega ważne i uważam, że jeżeli ty w tym momencie to oglądasz, zatrzymaj to wideo albo obejrzyj do końca, <laughs> już jak uważasz. I po obejrzeniu tego wideo sprawdź sobie, czy ty byś była w stanie się utrzymać sama. Jeżeli coś by się stało twojemu mężowi, partnerowi, nigdy nie wiesz, co się może wydarzyć. Nie mówię, że coś ma się wydarzyć, ale może i zawsze warto mieć właśnie z tyłu głowy takie coś, że okej, ja jestem samowystarczalna, ja się sama jestem w stanie utrzymać, bo mogę. Żeby dojść do tego momentu, w którym jestem teraz, zajęło mi to ponad 3 lata, a właściwie 5. Jednak w tym roku też skończyłam studia pielęgniarskie. Mam w tym momencie dyplom, jestem Bachelor of Science. Jestem z tego bardzo dumna. Pracuję już jako pielęgniarka od 3 miesięcy, 4 właściwie prawie. I jest to dziwny bardzo czas, ale finansowo, czy się opłacało iść na te studia? Opłacało się, powiem Wam szczerze. Jeszcze kilka miesięcy czekam, bo chciałabym jeszcze z tego więcej wycisnąć finansowo, bo to w końcu człowiek szedł na studia, żeby właśnie finansowo sobie polepszyć swój byt. I jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona. Jestem w tym momencie w stanie swoje oczekiwania finansowe spełnić. Powiem Wam szczerze, że mam w tym momencie taki dochód, jaki na jedną osobę, to jestem tylko ja, jako pielęgniarka mam w tym momencie taki dochód, jaki jak tutaj przyjeżdżaliśmy, mieliśmy z moim byłym mężem wspólny. Także naprawdę się opłacało te 3 lata męczyć się, bo to są bardzo ciężkie studia, wyjeżdżać na staże, wstawać o 5, żeby pisać eseje, płakać w poduszkę, że się nie rozumie pewnych słówek i się po prostu non-stop siedzieć ze słownikiem i z telefonem i z tłumaczem w telefonie.
Bo po prostu mam zawód, który zawsze będzie potrzebny. I to było coś, co mi właśnie przyświecało, kiedy szłam na pielęgniarstwo. I teraz po tych skończonych studiach wiem, że było warto, bo nawet jeżeli ja jestem w pracy w tym momencie, która mnie nie bardzo satysfakcjonuje, ale ja mam ten wybór, że okej, ja mogę sobie zmienić pracę, ja już jestem panią swojego losu. Pod koniec zeszłego roku nie ustalałam sobie żadnych planów finansowych, nie ustalałam sobie żadnych założeń. Jedyne, co zrobiłam na swój plan finansowy, to było ustalenie swoich funduszy celowych i gorące postanowienie, żeby spisywać swój budżet i się go trzymać. W tym roku ustaliłam już sobie swoje fundusze celowe i ustaliłam sobie również swój budżet. Mam też kilka takich większych wydatków, które bardzo byśmy chcieli w tym roku 2021 zrealizować. Także ustaliłam sobie po raz pierwszy taki dosyć szczegółowy plan finansowy na rok 2021. Ustaliłam go sobie ze względu na to właśnie, co bym chciała zrealizować, jakich zakupów chciałabym dokonać i mogłam sobie na to pozwolić, dlatego też, że skończyłam studia. Jestem w dużo lepszej w tym momencie sytuacji finansowej, ale też jestem po prostu wolnym człowiekiem, już niezależnym od studiów tak naprawdę. Mogę więcej dużo zaplanować, mogę też skupić się właśnie na rozwoju Po Taniości Blog, bo to jest 2021, to będzie mega rok właśnie dla mojej działalności tutaj, bo na to wkładam wszystkie swoje siły. Jestem bardzo ciekawa, jak wasz rok 2020 wam poszedł. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, czy był dla was ciężki, czy był dla was może bardziej łaskawy. Ja powiem wam szczerze, że 2020 był dla mnie takim rokiem zamykającym. Bardzo dużo spraw zamknęłam, między innymi sprawy rozwodowe. Jestem w tym momencie już na końcówce rozwodu. Już to jest tylko dotknąć. Także zakończyłam studia, dostałam pracę, bardzo dużo rzeczy też się zadziało tutaj właśnie z Po Taniości. Także to był taki rok naprawdę bardzo dla mnie dobry. Byliśmy też bardzo mocno zaangażowani w walkę z COVID-em. Jako studenci byliśmy pociągnięci właśnie do tego, żeby pomóc w tej fali pandemii, kiedy wszyscy siedzieli w lockdownie, ja wtedy chodziłam właśnie do pracy w szpitalu, także to był taki bardzo dziwne zakończenie studiów, ale też bardzo fajne, bo mnie przygotowało te ostatnie kilka miesięcy, bardzo mnie przygotowało właśnie do tego, żeby pójść do pracy. Także jestem z tego, mimo że to był bardzo taki trudny i bardzo taki ciężki czas dla nas, to jestem z tego doświadczenia w gruncie rzeczy bardzo zadowolona.
Jestem ciekawa, jak Wasz rok 2020, czy był dla Was łaskawy, czy był też dla Was cięższy, jakie lekcje z niego wyciągnęłyście. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, bo bardzo chętnie je sobie poczytam. Dajcie mi również znać, jak Wasze fundusze celowe, czy prowadzicie, czy zakładacie. Dla mnie to jest coś, co ja po prostu nie mogę uwierzyć, że ja tego wcześniej nie robiłam. To jest coś, co absolutnie odmieniło mój budżet. Także czekam na Wasze komentarze, a my widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!